Dobrzeście przyszli. Poprzedni odcinek był trochę bardziej z przymrużeniem oka niż wcześniejsze i ten również tak należałoby potraktować. Teoria przeze mnie przedstawiona została zmyślona przeze mnie, ale nie gwarantuję, że ktoś inny też nie wpadł na taki pomysł, w każdym razie nic mi o tym nie wiadomo. Teoria oparta jest na dziwnych przemyśleniach i nie musi być zgodna z rzeczywistością. Już na samym początku dwudziestego pierwszego wieku powieść Rekiego Kawahary ukazała się w internecie, gdzie zyskała popularność. W formie papierowej wydana została w dwa tysiące dziewiątym roku, czyli rok po urodzeniu Kazuto Kirigai. W dwa tysiące dwunastym dzieło Kawahary doczekało się ekranizacji w postaci serialu animowanego. Zarówno powieść, jak i animacja nadal jest kontynuowana. W tej chwili w dwa tysiące dwudziestym roku Sword Art Online jest niezwykle popularne. Do uruchomienia serwerów S A O zostały prawie dwa lata. Jaka jest szansa, że Kazuto Kirigaya do tej pory nigdy nie słyszał nawet o powieści lub animacji zatytułowanej Sword Art Online? Nawet gdyby nie trafił na nią sam, to jest wielkie prawdopodobieństwo, że któryś z jego znajomych powiedziałby mu w końcu o utworze, którego główny bohater nazywa się dokładnie tak jak on. Szansa na to, że tak by się nie stało, jest znikoma. Załóżmy jednak, że faktycznie Kirito nigdy, aż do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nie słyszał o książkach Rekiego Kawahary. W tym momencie niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nigdy nie wpisał w Google swojego imienia i nazwiska. Nie ma osoby na świecie, która by tego nie zrobiła. Zobaczmy więc, jakie są pierwsze wyniki po wpisaniu frazy Kirigaya Kazuto. Tutaj warto zaznaczyć, że w Japonii najpierw podaje się nazwisko, a później imię, stąd taka kolejność. Jak widać, wszystkie wyniki dotyczą Sword Art Online. Tutaj podaję jeszcze wyniki japońskie, też widzimy narysowanego Kirito. Tutaj dałem wyniki z Google Grafiki, bo było pełno jakichś kanji, których nie umiem odczytać i nie wiem, czy nie musiałbym czegoś cenzurować. W każdym razie niemal ze stuprocentową pewnością można stwierdzić, że Kazuto wiedział o książkach S A O. Fakt, że główny bohater nazywa się tak samo jak on, musiał go zaintrygować. Z racji jego ciekawskiego charakteru musiał zapoznać się z jej treścią. Dowiedział się więc, że zgadzają się też imiona jego krewnych oraz jego biografia. Nie mogło więc być mowy o zwykłej zbieżności nazwisk. Z tego powodu można przypuszczać, że Kirito spodziewał się, że gry Sword Art Online nie opuści przez dwa lata. Wynika z tego, że chciał się w niej znaleźć i przeżyć wszystkie perypetie z tym związane. Nie jest to wcale absurdalne stwierdzenie, tym bardziej, że wielokrotnie w powieści można zauważyć, że Kirito potrafi czerpać radość z rozgrywki mimo ewidentnie niekomfortowej sytuacji. Proszę natomiast zachować w pamięci fakt, że jest to tylko teoria i to w dodatku wymyślona przeze mnie, a ja miewam dziwne i niedorzeczne pomysły. Oczywiście, jak każda teoria spiskowa, ma ona mnóstwo luk i słabych stron, o których być może powiem w którymś z następnych epizodów logów S A O. Do usłyszenia.